Wyobraź sobie, że ubierasz się w metalową konstrukcję tak szeroką, że mogłaby zablokować całe drzwi. Moda, która zamiast tylko dyktować trendy, przypieczętowywała losy. Między elegancją a tragedią, akcesorium to stało się symbolem statusu i śmiertelną pułapką. Masz właśnie odkryć, jak dążenie do piękna może skrywać niewyobrażalne niebezpieczeństwa. Witajcie, podróżnicy historii. Czy ubralibyście część garderoby, która mogłaby kosztować was życie? Dziś zbadamy krynolinę, akcesorium z epoki wiktoriańskiej, które łączyło modę ze śmiertelnością. Zanim zagłębimy się w tę intrygującą historię, zostawcie już swój super like i bez dalszej zwłoki przejdźmy do wideo. Powstanie krynoliny. U szczytu epoki wiktoriańskiej, między 1840 a 1870 rokiem, kobiecy wygląd kształtowany był nie tylko przez gust, ale i przez surowe wymogi społeczne. Ubieranie się było aktem klasy, honoru i, co ciekawe, poświęcenia. W tym kontekście narodziła się krynolina, akcesorium, które miało zmienić nie tylko sylwetkę kobiet, ale tragicznie także ich losy. Pierwotnie wykonana z końskiego włosia wszytego w len, krynolina szybko ewoluowała w konstrukcję z metalowych obręczy, lekkich, lecz wytrzymałych. W 1856 roku wynalazek został oficjalnie opatentowany przez W.S. Thompsona, co zapoczątkowało jego masową produkcję. Nowy element garderoby obiecywał uwolnić kobiety od dławiących warstw halk, tworząc idealną objętość z lekkością. Jej przyjęcie było natychmiastowe wśród szlachty, a wraz z industrializacją szybko dotarła do klasy średniej, a nawet robotniczej. Szeroka sylwetka, którą nadawała, była symbolem cnoty, skromności i płodności. Na ulicach Londynu, Paryża, a nawet Bostonu tłumy kobiet z dumą i świadomością statusu paradowały w swoich nadmuchanych strojach. Ale pod jedwabiem i aksamitem kryła się ukryta cena. Krynolina zamieniała proste zadania w wyzwania. Wsiadanie do powozów, przechodzenie przez drzwi, eleganckie siadanie – wszystko wymagało zręczności. Mimo to ta prawdziwa modowa klatka stawała się obiektem pożądania, ruchomym tronem, równie majestatycznym co zdradzieckim.
Śmiertelna moda. Z biegiem lat krynolina z symbolu elegancji stała się ikoną tragedii. Wraz z jej popularyzacją wypadki mnożyły się i nie były to zwykłe upadki. Metalowa konstrukcja, która podtrzymywała tkaninę, była pułapką gotową zapalić się przy najmniejszym kontakcie z ogniem, co było powszechne w epoce kominków, świec i lamp oliwnych. Gazety w latach 1850. zaczęły donosić o alarmujących przypadkach. W zaledwie 6 tygodni The New York Times zgłosił 19 zgonów kobiet, których krynoliny zajęły się ogniem. Nie mogły uciec z płomieni, ponieważ objętość spódnic uniemożliwiała szybkie ruchy. Wiele z nich zginęło w kilka sekund, ogarnięte kulą ognia podsycaną przez łatwopalne tkaniny, takie jak tiul i lekka bawełna. Tragedia sióstr Wilde, które zginęły spalone podczas zabawy w pobliżu kominka, wstrząsnęła nawet arystokracją. Innym symbolicznym przypadkiem był pożar w kościół jezuitów w Santiago de Chile w roku 1863. Ponad 2000 osób zginęło, częściowo dlatego, że krynoliny uniemożliwiły ewakuację świątyni. Uwięzione w ławkach, blokując przejścia, stały się śmiertelnymi pułapkami. Oprócz ognia istniało zagrożenie na ulicach. Kobiety były wciągane pod koła powozów, przyczepiały się do bram lub były porywane przez wiatr niczym ludzkie żagle. Wszystko w imię estetyki. I mimo tych okropności wiele z nich nadal wybierało krynolinę, ponieważ w społeczeństwie wiktoriańskim wyglądanie na szanowanego było pilniejsze niż bycie bezpiecznym. Krytyka i kontrowersje. Kiedy krynolina rozprzestrzeniała się po ulicach, salonach i kościołach XIX wieku, nie wszyscy patrzyli na nią życzliwym okiem. Przesada w modzie zwracała uwagę nie tylko swoim wolumenem, ale także ryzykiem i absurdami, jakie przedstawiała. Słynna pielęgniarka i reformatorka społeczna Florence Nightingale była jednym z pierwszych głosów publicznych potępiających ten element garderoby. W listach i artykułach określała krynolinę jako śmieszne i śmiercionośne przebranie, pytając, ile jeszcze kobiet będzie musiało umrzeć, zanim ta moda zostanie porzucona. Prasa satyryczna również nie oszczędzała. Gazety takie jak londyński Punch publikowały bezlitosne karykatury. Kobiety porywane przez wiatr, blokujące wejścia lub ukrywające swoje dzieci i kochanków pod spódnicami.
Niektóre ryciny przedstawiały zabawne sceny, w których kobiety zaklinowały się w drzwiach lub zamiatały wszystko dookoła, obracając się, jakby były ruchomymi meblami, ale nie wszystkie krytyki pochodziły z zewnątrz. Niektóre kobiety zaczęły używać krynoliny w sposób strategiczny, tworząc fizyczną barierę wokół ciała, uniemożliwiała niechciane męskie zbliżenia, ironicznie funkcjonując jako tarcza prywatności w czasach skrajnego moralizmu. Inne wykorzystywały strukturę do ukrywania ciąży, przechowywania przedmiotów lub, według plotek z epoki, nawet do przemycania listów, butelek i zakazanych książek. W ten sposób krynolina oscylowała między uciskiem a subwersją. Była jednocześnie klatką i zbroją i w tym paradoksie ujawniała cichą walkę między kontrolą społeczną a kobiecym oporem. Upadek krynoliny. Z biegiem lat krynolina zaczęła tracić swoje miejsce w modzie. W dekadzie 1870. pojawiły się turniury, struktury, które nadawały objętość tylko tylnej części spódnic, oferując inną i mniej obszerną sylwetkę. Zmiana odzwierciedlała nie tylko nową estetykę, ale także odpowiedź na krytykę i zagrożenia związane z krynoliną. Ponadto ruchy na rzecz reformy ubioru prowadzone przez kobiety poszukujące bardziej praktycznych i zdrowych ubrań zyskały na sile. Broniły one porzucenia elementów takich jak krynolina i gorset, promując odzież, która pozwalała na większą swobodę ruchów i mniejsze ryzyko dla zdrowia. Tak więc krynolina, która przez dziesięciolecia symbolizowała status i kobiecość, została stopniowo zastąpiona przez mody, które priorytetowo traktowały komfort i funkcjonalność. Jej dziedzictwo pozostaje jednak przypomnieniem o skrajnościach, do jakich społeczeństwo może się posunąć w imię piękna i tradycji. Dotarliśmy do końca kolejnej podróży w przeszłość. Ale zanim odejdziesz, powiedz mi, gdyby moda wymagała od ciebie noszenia łatwopalnej zbroi, aby być społecznie akceptowanym, poddałbyś się czy stawiałbyś opór? Twoja perspektywa jest dla nas cenna, więc zostaw swój komentarz i weź udział w rozmowie. Nie zapomnij zostawić swojego lajka na kanale. Ta akcja bardzo pomaga. A jeśli ten film był dla ciebie istotny, udostępnij go. Do następnego razu i do zobaczenia wkrótce. Zostańcie w pokoju. Niech Bóg będzie z wami.